Paracas, miasteczko portowe zwane także El Chaco, leży na południowym wybrzeżu Peru około dwieście pięćdziesiąt kilometrów od Limy, w pobliżu piaszczystego półwyspu Paracas, wpisanego na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Rano wyruszyliśmy na wyspy Ballestas, aby zobaczyć flemingi, albatrosy, pingwiny Humboldta, kormorany i lwy morskie. Mijamy po drodze studwudziestoośmiometrowy geoglif przypominający kandelabr lub kaktus, zwany geoglifem z Paracas. Gorący piasek, wysokie klify, rozbijające się fale, o skały. To przepiękne miejsce, półwysep Paracas nad brzegiem oceanu. Skały i czerwone plaże. Tego samego dnia wsiadamy do autobusu i ruszamy do Huacachiny.